Niesamowitą taką osobę, to znaczy z niesamowitą też historią, studentkę kosmetologii. Ona powie o swoim tym przypadku, Karolinę Rodzik. Tak.
Okej, dobra. Więc tak, mam na imię Karolina, mam 23 lata, jak już zostałam przedstawiona, jestem studentką kosmetologii. I wszystko zaczęło się od pewnego dnia. Po prostu pewnego dnia na całym wręcz tułowiu byłam zaczerwieniona. Przerzuciło się to na twarz, tak jak widać w lewym dolnym rogu. Po 2 dniach poszłam do dermatologa, który mi powiedział, że zaprasza mnie na leczenie trądziku i powiedział mi, że to jest choroba wirusowa, że to przejdzie po paru dniach, ale coś mnie tknęło, żeby robić zdjęcia. Więc codziennie sobie robiłam zdjęcia i tak jak widać etapami, to wręcz naprawdę było codziennie, robiłam sobie zdjęcia i etapami to się rozwijało do naprawdę złego wyglądu mojej skóry. I po prostu w pewnym momencie było naprawdę źle. Skóra była wręcz przesuszona, nie mogłam używać żadnych kosmetyków, jedynie woda, bo wszystko, co nałożyłam, po prostu piekło, naprawdę piekło. Jedynie, co mogłam nałożyć na twarz, wręcz na same powieki, to był tylko olejek konopny, który po paru minutach dosłownie znikał i było sucho znowu. Po radzie pewnej osoby, mojego anioła stróża, pani Beaty, jeszcze raz jej dziękuję, poszłam na biorezonans, siedziałam tam chyba z półtorej godziny. Po dokładnej rozmowie i analizie dowiedziałam się, że po zjedzeniu sushi, surowej ryby, to powiedzmy było 2 tygodnie do 3. Miałam właśnie takie powikłania. Okazało się, że w moim organizmie zadomowił się pewien pasożyt, który tylko znajduje się właśnie w owocach morza, rybach. Dobrze, że mój organizm już zwalczył już tą postać taką naprawdę, co już było źle, więc zostały tylko same metabolity i te metabolity jakby już strawione wręcz, no wychodziły na skórę, tak, na twarz. I no trzeba było to zwalczyć, tak. Dowiedziałam się też na rozmowie, że być może, że z mojej twarzy nie zniknie w pełni i że mogę mieć blizny. To, co wszystko jest widoczne na zdjęciach, to bolało, naprawdę bolało. Jak potarłam sobie tylko rękami, dłoniami skórę na twarzy, to się ze mnie wszystko sypało. I to było etapami. Najpierw cała twarz, oczy, potem usta. Usta miałam bardzo poranione i dłonie.
Dłonie wręcz, o, zeszła cała skóra, tak samo i stopy. Więc ja się złuszczyłam <laughs> wręcz cała, ale w tym wszystkim pomógł mi chlorofil. Cały czas, codziennie po litr woda, chlorofil, cały czas picie i boleris. I to były takie wysokie dawki, z tego co wiem. I to mi naprawdę pomogło. Ja się potem naprawdę dobrze czułam, bo już po paru dniach od spożywania, od brania tych produktów, to już nawet nie miałam bólu mięśni, bo byłam strasznie zmęczona tym wszystkim. Strasznie chciało mi się spać. No wręcz się nie wysypiałam, kładłam się, no leciałam z rąk tak naprawdę, ale z dnia na dzień było coraz lepiej, więc no, buzia wróciła do siebie, twarz już jest po prostu o niebo lepiej nawet jak przedtem. Więc to w sumie no, naprawdę warto, warto. Bo mi to naprawdę pomogło, bo cóż, dermatolog mnie od razu wysyłał na leczenie sterydami. No to w sumie wszystko. <laughs>
Cześć, z tej strony Darek Mietlicki, jestem założycielem społeczności DuoFamily. Chciałem Ci podziękować za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wniósł on inspirację i nadzieję do Twojego życia. W DuoFamily wierzymy, że szczęśliwe życie opiera się na trzech filarach: dbaniu o zdrowie naturalnymi metodami, świadomym stylu życia i wolności finansowej oraz rozwoju osobistym i duchowym. Jeśli Ty też pragniesz takiego życia w zdrowiu, wolności i spełnieniu, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów. A jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, odezwij się do osoby, która zaprosiła Cię do obejrzenia tego filmu oraz kliknij w kolejne materiały. To może być pierwszy krok do nowego rozdziału w Twoim życiu.